Hejka, hejka, z tej strony Karolina i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj witam Was w kolejnym odcinku z Maddi. Słuchajcie, wracamy do Maddi, wracamy do Tiago, bo jest ważne wydarzenie w ich życiu. W dzisiejszym odcinku w sumie będzie ono miało miejsce, a mianowicie ślub. W końcu doczekamy się ślubu, ślubu Maddi i Tiago i będziemy mogli, słuchajcie, iść dalej, dużo dalej, ponieważ pojedziemy sobie na podróż poślubną z naszymi milusińskimi, bo tak, przypominam, że takie są zasady wyzwania. Pojedziemy sobie z nimi w podróż poślubną, no i tam Maddi zajdzie w ciążę, więc też jestem ciekawa, jak będą wyglądały ich dzieci. No i tak w sumie stwierdziłam, że ten domek tak średnio jest przystosowany do tego, żeby właśnie oni mieli dzieci, więc nie wiem, czy się, słuchajcie, nie przeprowadzimy. Tak myślę, że może tak zrobimy, bo też za bardzo, no mogłabym go poprzerabiać i tak dalej, ale nie wiem, czy to jest do końca mm, sens. No zobaczymy, jeszcze się zastanowię. Dajcie znać w komentarzu, co lepiej zrobić. Czy właśnie lepiej poprzerabiać troszeczkę ten domek, czy się przeprowadzić na inną parcelę, ale dalej chyba w tym mieście, tak myślę, bo bardzo śliczne jest to miasto. E, tutaj, słuchajcie, naszą galerię zdjęć, jeżeli chodzi o tutaj nasze fotki, to tutaj patrzcie, ogarnęłam, bo wcześniej była taka troszeczkę nieogarnięta, także mamy tutaj zdjęcia. Myślę, że na pamiątkę zawsze się przyda. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie i słuchajcie, przechodzimy do odcinka. E, na dole, na dole tutaj, słuchajcie, powstały zmiany małe, bo przerobiłam troszeczkę salon. Wiecie, no Tiago się wprowadził, trochę zmian jakby zaczęliśmy przeprowadzać. E, tutaj mamy takie miejsce, trochę tutaj tak te drzwi, może by przesunąć je w drugą, czekajcie. E, tutaj mamy właśnie biurko, takie z takimi szafkami, tutaj dałam takie szafki. E, no i tak się prezentuje właśnie salon. Tak prze, trochę przemeblowanie niewielkie nastąpiło. E, i tak to teraz wygląda. No i co, słuchajcie, mamy dzisiaj czwartek, yy, piątek, no i w sobotę mamy ceremonię ślubną, <laughs> więc tak, ten dzień nadejdzie w końcu. Co, ty jesteś brudna? No to idź się umyj, weź prysznic, proszę bardzo. No i słuchajcie, pojedziemy dzisiaj na pewno do naszej kwiaciarni. Pojedziemy tam, jak wiecie, w poprzednim odcinku zaczęliśmy troszeczkę tworzyć naszą kwiaciarnię, tak już wiecie, tworzyć, tworzyć. E, więc tak, pobrałam też fajnego moda. Może ile kłaków jest od tego kota, czy od tego psa. E, pobrałam fajnego moda na, na, bla, na, na ten właśnie, mm, na to stoisko do sprzedawania różnych rzeczy, żeby właśnie w tej naszej kwiaciarni postawić. Więc tam pójdziemy i zobaczymy właśnie, jak to będzie wyglądać. Dobra, ty się myjesz, zabawę masz słabą, a ty robisz śniadanko, więc rób. Czy ty idziesz dzisiaj do pracy? Za dwa dni dopiero, matko jedyna, masz ukończone wszystko. To dobrze, to pojedziesz z Maddi do pracy i słuchaj, pomożesz jej. Od razu mówię, że tak, siedzonka, czyli ta kanapa jest z mm, uni, nie, No, licealne lata, o. Ten stolik chyba też, kwiatki, no to nie wiem skąd nawet są, ale z gry, tak samo dywaniki są z licealnych lat. To wszystko w sumie praktycznie jest, słuchajcie, z gry. Jedynie co to ta pufa to jest chyba z jakichś modów, ale tak to wszystko raczej, raczej z gry, więc jakby ktoś pytał. Kotu, co ci jest? Czy ty boisz się telewizora? Pogłasz go. Wyłączymy to muzę, może ten. Kotu, nie stresuj się!
Shabini.
Pochwal go, nasyp pieskoju i piesko... Pieskoju jest brudny, Boże, oni cały czas brudni są. Weź wykąp jego. O, patrz, że tutaj w ogrodzie trochę masz ten, to weź, wiesz co? Poodchwaszczaj. Możesz zebrać cały plon, bo ewoluuj, o. Mm, bo idziemy do, do naszego sklepu, to właśnie do kwiaciarni, to może troszeczkę po, porobimy kompozycji kwiatowych przez ten czas. Już wykąpałeś się? Jesteś zadowolony? To pozbieraj te, te. Nie wiem, czy to z naszego kota, czy to z naszego psa. No i dobra, jesteśmy tutaj. Słuchajcie, ja zobaczę, bo my mamy... Zobaczę ten... to stoisko, co chciałam. O, coś takiego, widzicie? Obsługuj to stoisko i tak dalej. Czekaj, czy ty masz y, tutaj jakieś rzeczy, które mogłabyś tutaj... No dobra, spróbowałam to otworzyć, słuchajcie. Dałam taki blat mm, i dałam tutaj takie coś i tutaj będziemy stawiać nasze kompozycje. Na razie nas nie stać na więcej. E, tutaj oczywiście posiane są rzeczy, będziemy je zbierać. W przyszłości chciałam, żeby to było kawiarnia, kwiaciarnia, więc chciałabym tutaj gdzieś postawić ten taki do kawy parzenia, żeby ktoś też tam pracował. Tutaj jakieś stoliki, wiecie o co chodzi. Takie miejsce dla simów do spędzania czasu troszeczkę. No ale dobra, o kurczę, nie mamy łazienki tutaj nawet. A jest gdzieś tutaj może w pobliżu łazienka taka publiczna? Nie? Na pewno gdzieś jest. Dobra, patrzę, że tu jacyś simowie. Czy ty tutaj możesz coś ten? O, idzie ktoś do nas. Idzie, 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 idzie. Chodź tutaj, chodź, chodź, chodź. Powitaj klienta. O, powitaj klienta. Chodź, chodź, chodź. Dobra, jednak przyszli ludzie. I paparazzi. <laughs> Powitaj klienta, tak. Sklep. Odpowiadaj na pytania, zapytaj o zakres cenowy, rozmawiaj o preferencjach, odpowiadaj może na pytania. Boże, ja szczerze mówiąc nie miałam takiego sklepu. Mieliśmy klinikę weterynaryjną, ale jeszcze sklepu z swoimi simami jako tako nie, nie prowadziłam, więc...
Yoyim.
O, tak ciasno trochę tutaj <laughs> mamy, ale będziemy to powiększać oczywiście, co nie? Ojeju, Tiago. Hmm. Czemu ty masz z nią jakieś flirty? No co, ty oszalałaś? Flirty w... Zazdrość. Ona jeszcze nie jest twoim współmarzonkiem. Ej, co tu się dzieje? Ej, halo, halo, halo. Jakie flirty? Żadnych flirtów. <gasps> Wy jesteście przed ślubem! Ja, jakie ty, co, co ty robisz? Idziesz z jakąś kobietą. Nie wiem, co ty, Madison, odwalasz za manianę. Flirtuję z innymi, no wiecie wy co? Jeju. Dobra, musimy ich pogodzić, słuchajcie. Boże, wyjdź ty stąd, idź tutaj. Jezu, co?
Jakiej zdrady? Halo!
Glaive. Narza.
Co tu się wydarzyło właśnie?
Oh, Lampanista.
O Maryjo. Dobra, zamykamy ten sklep. Dobrze.
Uh.
Tiago, ale o co ci chodzi? Jaka zdrada? No co to, szalałeś? No to on ciebie, a ty go? Ja nie rozumiem, co tu się wydarzyło w tym momencie. I z kim niby? Zobaczymy, czy oni w ogóle będą chcieli ze sobą coś... O! No, musicie się pogodzić.
Skiba Daesh Branka.
Przecież to, to, to nie było nic takiego, co by, wiecie.
Gurka J.
Wiecie, to jest jakieś napięcie przedślubne, mi się wydaje.
Or Sabina.
Ale czemu im nie rośnie? Czemu jest bardzo rozgniewany? Czemu oni mają y, romantyczne interakcje, a eleganckie przeprosiny? No przeproś go. Wybaczył jej.
Torfu.
Nie wybaczył?
Huh.
No co ty jej robisz? Jak obra... Boże, co? O co? Co wy robicie w ogóle? Wróćcie do domu. O co chodzi w tym momencie? Czemu oni się pokłócili? Jaka zdrada w ogóle? Co tu się właśnie wydarzyło? Ja się zapytam. Dam im czas. Niech oni ochłoną. Za dziewięć godzin te flirty współmarzonków im miną. Więc ja im dam czas, żeby oni ochłonęli, słuchajcie, po tym. E, na razie nie będą się do siebie zbliżać. Mm. I zobaczymy po tym, jak właśnie ochłoną, czy będą chcieli ze sobą rozmawiać, bo jeżeli nie, to chyba ślubu nie będzie, słuchajcie. No, jestem w szoku, co tu się wydarzyło. Naprawdę. A ty posprzątaj kurnik i rozsyp kurczakom karmę. Naprawdę nie kumam, co się wydarzyło. Naprawdę nie kumam. <laughs> Jestem ciężko... Znaczy, jestem w lekkim szoku, tak. Ja nie wiem, czy to jest jakieś napięcie przedślubne, czy co. No zostaw ją, jak będziesz tu ją obrażał? To oszalałeś? Śpisz na kanapie dzisiaj, chciałam ci powiedzieć. Tak, śpisz na kanapie. Proszę bardzo. Dzisiaj tu jest twoja noc. Proszę bardzo. Proszę sobie spać. No po prostu, no... Pierwsza ich taka poważna kłótnia i to jeszcze dwa dni przed weselem. Ja nie wiem, jak oni się jutro nie pogodzą, to ja nie wiem, o co chodzi, słuchajcie. I ona z tą ma jakieś romantyczne interakcje. Powiem wam szczerze, że jestem w szoku. Dobra, jest ranek, oni się obudzili, mają trochę lepsze humory. Ojeju, czemu ty tak robisz? Więc może, może się pogodzą, zaraz zobaczymy. Najpierw Madison schodzi, żeby się wykąpać, no i zjeść śniadanie. Tiago już wcześniej wstał. Na kanapie chyba nie było mu zbyt wygodnie. E, aha. O, to ta simka, która wczoraj flirtowała z naszą Maddi. No dobra, jakieś tutaj flirty im wychodzą, ale Wypij. A Boże, wygrze. Weź, co?
What's Slow rip.
No patrzcie, oni jakby mają te interakcje wszystkie, a im tutaj, jeżeli chodzi o te interakcje, wiecie, interakcje tutaj na górze ten pasek w ogóle nie rośnie.
Rip.
O nie, no dobra, rośnie, ale czemu na czerwono jest ten romantyczny?
Trixto. Maybe.
No gdzieś ty poszła, no chodź tu do niego, no. Okaż czułość, dawaj, dawaj. Pomóżcie się pogodzić. Nie wiem, o co chodzi. Chyba jest coś zbagowane, wiecie? Bo im jakby maleje zamiast rosnąć. A może to musi zmaleć, żeby zaczęły rosnąć romantyczne? Może tak być. Tak, zaczęło się robić różowe.
Sue. So.
Więc chyba tutaj, słuchajcie, działa. O, dostaliśmy awans. Znaczy Tiago dostał i dywan dostał. Dobra, ja zrobiłam to jakieś, znaczy Maddi zrobiła to jakąś przekąskę, więc ty możesz sobie to zjeść na kolację. Na szczęście udało mi się uratować ich jeszcze niedoszłe małżeństwo, pogodziłam ich ze sobą, więc tyle dobrze. Mm, dobra, idź spać. Mm, ty jak sobie zjesz, to też pójdziesz spać. No po prostu myślę, że już cię Maddi do łóżka <laughs> dzisiaj w nocy wpuści. E, więc tak, no i jutro wielki dzień, jutro wielki dzień, jutro ślub i wesele, więc rano pojedziemy do tego takiego e, sklepiku z tortami, kupimy tort. Dobra, słuchajcie, jest ten dzień dzisiaj, nastał ten dzień, jedziemy, kupimy tort. Słuchajcie, kupimy, e, kupimy tort weselny e, i kupimy weselny bukiet. Tak jest. Dobra, już się nasypuj jedzenia dla tych, tylko Tiago nasypię, bo tak stoi bez pożytku, więc mm, niech napełni miski dla zwierzaków. E, no a ty jedź, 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 tylko mam nadzieję, że z tym, z tym tostem w ręce by... A, okej. No i dobra, jaki tort wybrać, słuchajcie. W sumie to... A nie, mamy tysiaka, bo Tiago <laughs> zarobił. Weźmy ten. Dobra, jeszcze bukiet weselny. No z tym tostem w ręce, no to super wyglądasz, wiesz, Maddi? Naprawdę. Hmm, jaki tu bukiecik wybrać, słuchajcie? Jaki tu bu- O, ten jest piękny. Dobra, bierzemy ten.
Huh. Pipiwa.
Dzięki, dzięki.
Kiab.
Dobra, ty mogłabyś zjeść te jajka na toście? Już jakby nie daję ci więcej rzeczy, to zjedz je.
Maxu. Yeah.
No właśnie, ładnie.
Choco.
Dobrze, dobrze. No i później musisz wrócić do domu. Co ci? A pszczoły cię pogryzły. Chyba usunę ten ul z parceli, bo te pszczoły dopadają ich, słuchajcie, wszędzie. Dosłownie wszędzie. Weź podchwaszczaj sobie, o. Zaczynajmy! Jesteśmy, jesteśmy! Dobra, Maddi, tylko wiesz co? Mm, to nie ten strój. To jest twój strój. <gasps> Jaka śliczna. A ty, to jest twój strój, tak jest. Dobra, tutaj mamy co? Tutaj mamy Skyle, tak? Dobrze myślę? Tak. Mm, tu mamy Adriannę, tu mamy Kate, mamy Kasena, mamy Justina, mamy Rodrik, mamy ten. A gdzie jest nasz ten, Filip, nasz przyjaciel? Patrzcie, jak tu pięknie wchodzimy, słuchajcie, zapraszamy na wesele Tiago i Maddi. Wow. Wow.
Mm, no da, dodawajcie tego D J-a, no. Aktywnio-, aktywności. Patrzcie, tu łab-, łabędzie? Pierwszy widzę łabędzie. Ale piękna parcela, powiem wam szczerze. Dobra, co, co my tu możemy? Aktywności, co? Przejdź alejką w stronę ołtarza. Wyślij w stronę ołtarza. E, zbierz simów w celu obejrzenia wyjścia pary. O, chodźcie. Maddi, <laughs> ty masz iść w stronę ołtarza. Idzie nasza gwiazda. <laughs> Teraz ty. O, ona już wraca, tak? <laughs> Tiago, tu jest twoja przyszła żona. O, jest Filip, słuchajcie. No dobra, idź. No czeka na ciebie on tam, no. Czemu nie możesz? No i idzie do niego, słuchajcie. Idzie do niego. Patrzcie, zajęli miejsca. Wow, brawo! Brawa! Zajęli miejsca. Dobra, ja jeszcze zrobię tutaj takie zdjęcie Maddi, o. Ogólnie dodałabym jakiegoś randomowego sima, żeby zrobił zdjęcia, czekajcie. No to trudno, nie będzie takich zdjęć, jakbym chciała, żeby były. No ale dobra, słuchajcie. Dzieje się. Co, składacie sobie to, czy nie? <laughs>
Merge, Balafoy, Yempelstube.
No. Co tak się śmiejecie? Zakładają oni te obrączki, czy co? Tamta gra. <gasps> O.
Frey.
Tylko czemu ona mu założyła?
Nave. Runip Wadi.
A on jej też, dobra.
Nub Wasadip.
Ringush. Shapula.
<laughs> O. Popłakał się Tiago. <laughs> Tak, jesteśmy mężem i żoną. Jest. Mm, dobra. Niech wydmuchają bańki goście, dawajcie. Gdzie ty idziesz, Maddi? Patrzcie, jak ją ciągnie do tańca. Tak, wydmuchwali. No fajnie, fajnie, dobra. Fajnie, że dmuchacie bańki teraz. No dobra, no to teraz e, zatańcz pierwszy taniec z simem o imieniu Tiago. Jak już tak cię ciągnie do tego tańca, no to dawaj, no. Nie no, zatańcz pierwszy taniec z simem o imieniu Tiago, dawaj. Gdzie będziesz tańczyć ten pierwszy taniec? Tutaj? Aha, no fajnie. Tutaj pierwszy taniec tańczymy jak coś. Tutaj. <laughs> Już po pierwszym tańcu? Gdzie ten D J jest? Dobra, niech gra. Zapłaciliśmy temu D J-owi dwieście pięćdziesiąt, a on co? Dobra, niech goście tańczą. Tańczcie. Co ty robisz?
Dobra, zjedzcie sobie. No nie wiem, słuchajcie, oni biorą teraz poczęstunek, więc sobie zjedzą. I potem porobimy sobie może zdjęcia, co? A właśnie, mamy przecież tort. Ja zapomniałam o torcie. Tak, a ty masz tą figurkę. Tak. <laughs> Ja pozapominałam w ogóle. O, jak ładnie teraz światło się zaświeciło. Dobra, dodałam jakąś dziunię do, do rodziny z galerii. Powiedzmy, że to pani fotograf przyjechała. Chodź. I zrobisz, yy, zrobisz, o matko, jak ona tutaj... I zrobisz zdjęcia naszym młodej parze naszej, bo tutaj po prostu nie ogar na tym weselu dzisiaj, naprawdę. Nie ogar. Gdzie ty poszedłeś? Spuść wodę. Boże, jaki on jest w ogóle śpiący, patrzcie. Tutaj Skyla, patrzcie, Skyla śpi na ławce. No tak, to Simka Kasi, to jakby nas to nie dziwi w ogóle. <laughs> No chodź na zdjęcia, chodź, chodź, chodź. No i zasnął wziął. Nie, no po prostu to jakieś jaja są. Te wesele, w ogóle ten odcinek, tu się pokłócili, tutaj on zasnął w drodze na zdjęcia. Nie no, fajnie. Dobra, powiem wam, że te ich zdjęcia to po prostu <laughs> jeden wielki żart i ja tak patrzę, że już jakby, a nie, są goście, no to, no to chodźcie tańczyć, włączymy tutaj muzę jakąś, tylko nie wiem czy... Nie, ale już chyba się wszyscy porozchodzili, wiecie? Także i my idziemy do domu, bo już nasi tutaj milusińscy też już są zmęczeni. Dobra, ty ja go zostaw to. No, te wesele to... to ja nie wiem, nie wypał konkretny. No ale <laughs> dobra. Było, było. Myślę, że bardzo ładne miejsce, bardzo ładne tutaj można byłoby zrobić wesele, ale jakoś coś... Coś zdecydowanie poszło nie tak. Dobra, kochani, już nawet nie chce mi się mówić, co tu się właśnie wydarzyło, ogólnie co się wydarzyło. Zaraz ona nam umrze z głodu i dopiero będzie jazda. Um, <laughs> nie umieraj, proszę. Idź jedz. Dobra, poszła. Słuchajcie, nie widzicie mnie, <laughs> bo jest parę ładnych godzin później e, po moim ostatnim nagraniu. E, tak, jak przychodziłam, wychodziłam, znaczy w sensie wracaliśmy z wesela, e, to oczywiście wywaliłam je z gry i całe wesele się nie zapisało. <laughs> Także jakby kto tam się by tam przyjmował, jakby Simsy, to wiecie, już nie powinno nas nic dziwić. E, no ale nic, sama jakby odtworzyłam te wydarzenie i tutaj mamy foty. Tylko w sumie nie <laughs> mamy gdzie ich powiesić tak naprawdę. E, tu byśmy mogli gdzieś. No ale nic, mamy zdjęcia, więc to co mm, lubię najbardziej, ogólnie te zdjęcia to, <laughs> to hit, patrzcie, na przykład to.
No eleganckie zdjęcie, co nie? Mm, ja ich na razie nie będę wieszała. Mi się wydaje, patrzcie, albo <laughs> ze Skylą, o proszę bardzo, eleganckie. Czyli takie na pamiątkę zdjęcia, słuchajcie, mamy też z ręki sobie robiliśmy. Mm, robiliśmy sobie też z Filipem, proszę bardzo. No ja się skupiłam, o to jest dobre. <laughs> Skupiłam się na robieniu zdjęć, tak jest. E, o, albo to. <laughs> No zdjęcia jakby, mamy zdjęcia, słuchajcie, mamy zdjęcia ze ślubu, to najważniejsze. E, no i ja pomyślałam sobie, że chyba mm, e, zmienimy lokalizację, w sensie przeprowadzimy się chyba z tego domu, bo tak myślę, że właśnie tak jak wam mówiłam, ciężko będzie tutaj to poprzerabiać tak, żeby właśnie dzieci, te sprawy, żeby wszystko było jak należy. Idź się wykąp, bo wy będziecie mieli właśnie swoją noc poślubną. Nie śpij jeszcze, idź się najedz, bo jesteście już mężem i żoną, więc pewną, peł, pewną, pełnoprawnie możecie, słuchajcie, zrobić sobie mm, barabara, bo czemu by nie. W ciążę możesz zajść, znaczy zajdziesz dopiero na podróży poślubnej, ale chyba barabara można już teraz. Jak nie, to najwyżej, no trudno. <laughs> No ale dobra. Mm, proszę bardzo, wasze pierwsze. Także zjadaj szybciej, ty nie śpij jeszcze. Dobra, już starczy ci, ale jesteś padnięty ogólnie. No, także słuchajcie, tak, w następnej... No, chłopie, to jednak chyba się do niczego nie nadajesz dzisiaj. Czekaj, ty dobra, idźcie, dobra, idźcie spać, bo jesteście tacy padnięci oboje. W ogóle wykończył ich ten ślub. Wykończyły ich te przygotowania, wykończyło ich to wesele. Także słuchajcie, wracamy w następnym odcinku, a raczej w następnym odcinku lecimy, słuchajcie, na w podróż e, poślubną. Także dobra, niech oni odsypiają te wesele. Dobra, kury nam chcą uciekać w ogóle z kurnika. A dzisiaj jest Dzień Ojca. Dobra, ja zapiszę, żeby później nie było, że wiecie, że coś nie wyszło. E, w każdym bądź razie kończę ten odcinek. E, jak widzieliście, no ślub był jaki był, jakby śluby w Simsach to nie jest moja mocna strona. No i kończę. I właśnie dajcie znać koniecznie w komentarzu, co myślicie o tym, żeby właśnie zmienić lokalizację. Czy zostajemy właśnie tutaj w tym mieście, czy może jakieś widzicie naszych tutaj milusińskich w innym mieście, a tutaj będziemy właśnie sobie mm, tylko mieć tą kwiaciarnię, czy też może w ogóle przerobić ten domek w ten sposób, że zrobimy inny, jakby postawimy od nowa jakiś dom. No nie wiem sama, co z tym fantem zrobić, bo na pewno on ten dom nie będzie spełniał funkcji no, w przyszłości, jak zaczniemy, słuchajcie, mieć dzieci, więc no. Także dzięki wam serdecznie za oglądanie, łapka w górę, jak wam się podobało, subskrybujcie kanał i do usłyszenia, do zobaczenia, buziaczki i pa pa!